Chodźmy! Iii, pingwinek wysoko!
A, tędy i w lewo. Hmm, i tutaj.
E, jeszcze jagódkę?
A psi!
Co to było?
<laughs> Wybaczcie, alergia.
Au! Ellington! Znalazłeś wodę! Jest jej tyle, że zrobimy mnóstwo błota. <laughs> Wracajmy tak szybko, jak umiesz.
Myślę, że zaraz kichnę.
O nie!
O nie!
Ellington, wytrzymaj, póki nie dojdziemy.
A,
Eee, biegnij, Ellington!
e,
Teraz kichaj!
e, psi!
<laughs> Wskakujcie, prosiaczki! Czas na kąpiel!